Proszę o zabranie głosu marszałka województwa warmińsko-mazurskiego pana Gustawa Marka Brzezina.
Szanowni przedstawiciele Korpusu Dyplomatycznego, szanowni państwo parlamentarzyści, panie wojewodo, panowie ministrowie, państwo samorządowcy, panowie generałowie, państwo komendanci, drodzy rycerze, harcerze, szanowni państwo. Już za chwilę najznakomitsze chorągwie zagorzali miłośnicy historii z całego świata zrekonstruują pamiętną bitwę z 1410 roku. Wielki dzień chwały oręża polskiego. Tu wykuwał się kształt Europy. Rodząca się potęga dynastii jagiellońskiej rozbiła w pył niezwyciężone wojska zakonne. Oczy władców ówczesnego świata z respektem skierowały się ku koronie i Wielkiemu Księstwu. Bitwa pod Grunwaldem była jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Polski i Europy. Nasze zwycięstwo miało ogromne znaczenie polityczne, militarne i kulturowe. Stało się symbolem solidarności obu narodów i umocniło naszą pozycję w Europie. Dziś pola Grunwaldu to nie tylko legenda Wielkiej Wiktorii, to tętniący życiem ośrodek kultury, niezwykłej kreatywności i energii. Żyje tu pamięć o bitwie, która dziś promuje dialog oraz szacunek dla naszych wspólnych tradycji. Jest też swoistym wskazaniem, jak wielką i uniwersalną wartością jest przyjaźń i sojusze między narodami. Samorząd województwa, będąc blisko społeczności lokalnych, doskonale rozumie znaczenie kultury, historii i dziedzictwa dla rozwoju regionu. Inwestujemy w rozwój infrastruktury kulturalnej, w tym w budowę nowoczesnych muzeów i centrów historycznych, takich jak Muzeum Bitwy pod Grunwaldem. To właśnie takie miejsca przyczyniają się do wyznaczania tożsamości, ale też rozwoju turystyki historycznej i kulturalnej, co ma pozytywny wpływ na gospodarkę i promocję regionu. Widoczne stąd nieopodal oddane do użytku w ubiegłym roku nowoczesne muzeum sprawiło, że pola Grunwaldu stało się całorocznym obszarem spotkań miłośników historii i kultury, niekwestionowaną europejską stolicą średniowiecza.
Szanowni Państwo, doskonale rozumiemy zapał, miłość do historii, chęć przeżycia niezwykłej przygody, jakie kierowały grupą wizjonerów, którzy przed 25 laty chcieli wskrzesić ducha średniowiecznej bitwy. Dziś widzimy, w jak niepowtarzalny sposób zrealizowali swoje dzieło. Nawet kunszt samego Jana Matejki nie jest w stanie oddać żywego obrazu dynamizmu i atmosfery grunwaldzkiej inscenizacji. Trzask mieczy i toporów, tumult kopyt i bitewna wrzawa na nowo rozbudzają nasze emocje. Wielki historyczny spektakl uczy, zaszczepia zainteresowanie przeszłością i rozwija wyobraźnię młodego pokolenia. Inscenizacja Bitwy Grunwaldzkiej jest zatem wspaniałą lekcją przeszłości, a zarazem wielkim patriotycznym świętem kształtującym charaktery, napawającym każdego z nas poczuciem dumy. To w prostej linii przedłużenie patriotycznych uroczystości z 1910 roku w Krakowie, które były przeprowadzone z inicjatywy wielkiego Polaka Ignacego Jana Paderewskiego. Drodzy rycerze, członkowie najznakomitszych chorągwi z kraju i z zagranicy, od pierwszej rekonstrukcji minęło 25 lat, a wasz zapał wciąż nie stygnie. I za to zaangażowanie bardzo dziękuję. To dzięki wam Grunwald stał się marką i wizytówką naszego regionu. Wszystkim biorącym udział w przygotowaniu tegorocznych obchodów 613. rocznicy Bitwy pod Grunwaldem składam wyrazy uznania i serdeczne podziękowania. Dziękuję Fundacji Grunwald, rycerzom i twórcom inscenizacji. Dziękuję Narodowemu Centrum Kultury za wsparcie wspólnego wydarzenia. Dowódcu i żołnierzom 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej oraz 15. Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Dziękuję Orkiestrze Wojskowej. Dziękuję służbom mundurowym, porządkowym i ratowniczym, które dbają o nasze bezpieczeństwo. Dziękuję harcerzom, którzy niezawodnie dopełniają tradycji i służą swoim wsparciem. Dziękuję naszemu Muzeum Grunwaldzkiemu. Życzę, aby tegoroczna jubileuszowa inscenizacja Bitwy Grunwaldzkiej jak co roku dostarczyła Państwu wielu niezapomnianych wrażeń i dobrej zabawy. Szanowni Państwo, na zakończenie pragnę przekazać pamiątkowe grawery tym, którzy zainspirowali to 25-letnie już wydarzenie. Poproszę pana Henryka Kasprzyka, przewodniczącego Fundacji Grunwald.
Z okazji <clears throat> 25-lecia inscenizacji bitwy okolicznościowe grawery otrzymują również Krzysztof Górecki, reżyser inscenizacji bitwy, Jarosław Struczyński, wieloletni odtwórca roli Wielkiego Mistrza, Donatanas Mazurkiewiczius, występujący w roli księcia Witolda, oraz nieobecny dziś zasłużony wykonawca roli króla Władysława Jagiełły Jacek Szymański.
Lietuviai ir Lenkai, dėkoju, kad esame čia bendroj simbolinėj nuostabioj vietoj kartu, kaip ir prieš daugelį metų.
Polacy i Litwini, dziękujemy za to, że dzisiaj jesteśmy w takim historycznym dla oboju narodów ważnym miejscu.
Kaip ir anksčiau, taip ir dabar suvienyti dviejų pusbrolių ir giminingos istorijos, tikybos ir bendrų lemčių, vėl stovime kartu, kad ir prieš kitus priešus.
Jak to było w średniowieczu, tak i dzisiaj staliśmy obok, żeby ochronić swoje wartości, swoje ziemię, swoje tereny. I chociaż inne czasy, ale staliśmy wspólnie przeciwko już innego wrogu.
Visada tegyvuoja Vytauto ir Jogailos draugystė.
Na wieki niech będzie żywa współpraca i przyjaźń Jagiełły i Witolda.
Proszę o zabranie głosu ambasadora Litwy w Polsce Eduardasa Borisovasa.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Wojewodo, Panie i Panowie Posłowie, Ministrowie, Panie Dyrektorze Muzeum Bitwy pod Grunwaldem, mieli tėvynainiai, Lietuvos Karališkosios Bajorų Sąjungos nariai, Lietuvos Šaulių Sąjungos nariai, Lietuvos kariuomenės atstovai.
Taip pat Lietuvos, Lenkijos ir Ukrainos Konstantino Ostrogiškio brigados karininkai. Drodzy przyjaciele Litwy, panie i panowie. Po raz czwarty uczestniczę w uroczystości upamiętniającej rocznicę bitwy na polach Grunwaldu. Będąc tutaj, masz niesamowite wrażenie, że dotykasz historii, że stajesz się częścią tego, co tworzyło tożsamość narodową Litwinów, Polaków i innych narodów. Bitwa pod Grunwaldem zbliżyła do siebie narody litewski, polski, ukraiński i białoruski. Podniosła Królestwo Polskie i Wielkie Księstwo Litewskie do elity ówczesnej polityki europejskiej. Ja tylko mogę pochylić czoło w hołdzie poległym w bitwie o wolność naszych ojczyzn. Pamiętając o tym i patrząc w przyszłość. Już półtora roku trwa brutalna agresja Rosji przeciwko Ukrainie. Braterski naród ukraiński bohatersko walczy o wolność swoją i naszą. Zarówno jak i Polska, Litwa w pełni popiera słuszną walkę Ukraińców. Będziemy wspierać Ukrainę do całkowitego zwycięstwa, do wyzwolenia wszystkich ziem ukraińskich z rąk rosyjskich okupantów. Widzimy Ukrainę w Sojuszu NATO i w Unii Europejskiej w niedalekiej przyszłości. Minęło kilka lat, ale stale pamiętam wzruszające chwile odsłonięcia pamiątkowego kamienia ufundowanego przez społeczność Litwy z inicjatywy Królewskiego Związku Szlachty Litwy i Wojska Litewskiego. To było dla nas, Litwinów oraz naszych polskich przyjaciół, utrwalenie pamięci o tej wspólnej walce. Bardzo się cieszę, że nowe Muzeum Bitwy pod Grunwaldem ma napisy w języku litewskim. A dzisiaj niezwykle wzruszające było obok polskiego hymnu usłyszeć hymn Litwy. Bez wątpienia świadczy to o wielkim szacunku dla naszej wspólnej historii. Serdecznie za to dziękuję. Już wkrótce po raz 25 zobaczymy imponującą inscenizację bitwy z udziałem rycerzy z całej Europy. Cieszę się, że wśród nich, jak zawsze, będą wojownicy na czele z Wielkim Księciem Litewskim Witoldem i królem polskim Jagiełłą. Po raz ostatni jako ambasador reprezentuję Litwę na uroczystości ku czci naszych bohaterów.
Tu pod Grunwaldem. Dlatego osobiście pragnę podziękować za troskę, jaką dla mnie i całej litewskiej delegacji udzielał przez lata marszałek województwa warmińsko-mazurskiego pan Grzegorz Marek Brzezin i jego zgrany zespół. Burmistrz pan Adam Szczepkowski i władze gminy Grunwaldzkiej. Dyrektor Muzeum Bitwy pod Grunwaldem dr Szymon Grej, a jego zespół. Prezes Fundacji Grunwald pan Henryk Kasprzyk. Stowarzyszenie Oficerów 15. Warmińsko-Mazurskiej Dywizji imienia Króla Władysława Jagiełły i wiele, wiele innych szczerych przyjaciół Litwy. Wszystkim serdecznie za to dziękuję.
Proszę o zabranie głosu wojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Artura Chojeckiego.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Współorganizatorzy dzisiejszych uroczystości, Panie Dyrektorze, Panie Przewodniczący, Panie Dyrektorze Muzeum, dostojni goście, Szanowny Ekscelencjo, Panie Ambasadorze, Szanowni Państwo Parlamentarzyści, Panowie Ministrowie, samorządowcy, Panowie Generałowie, żołnierze, harcerze, rycerze, wszyscy dostojni goście. Szanowni Państwo, Grunwald to symbol. Symbol ufnej wiary, symbol determinacji i męstwa. To także symbol zwycięstwa. Wiary i męstwa, które w sercach polskich rycerzy rozpaliła prastara pieśń Bogurodzica. Zwycięstwa, które zapowiedziały profetyczne słowa Władysława Jagiełły, przyjmującego dwa krzyżackie miecze jako wróżbę zwycięstwa, którą mi sam Bóg przez wasze ręce zsyła. Zakon krzyżacki, posiadający najnowocześniejszą w ówczesnym świecie, wyposażoną w artylerię armię, ostatecznie poniósł klęskę. Nie pomogli najemnicy reprezentujący 22 europejskie królestwa i księstwa. Daliśmy radę. Pamięć o zwycięskiej bitwie odegrała olbrzymią rolę, zwłaszcza w wieku XIX, rozbudzając uczucia patriotyczne Polaków wtedy, kiedy na mapie Europy nie było Polski. Ta pamięć utrwalała i umacniała w nas przez całe wieki poczucie dumy, że jesteśmy Polakami.
To pamięć o wielkiej historii Rzeczypospolitej pozwalała nam przetrwać lata rozbiorów i okupacji. I to ta pamięć rozbudza w nas również dzisiaj uczucia patriotyzmu. Bo przecież obchody rocznicy bitwy pod Grunwaldem przypominają nam najpiękniejsze karty historii polskiego oręża. I wszyscy zgromadzeni tu, na polach grunwaldzkich, odczuwamy dumę z wygranej bitwy. Utożsamiamy się z tamtymi rycerzami Wielkiej Unii Polsko-Litewskiej, którzy walcząc często do ostatniej kropli krwi oddali swe życie za wielkie zwycięstwo. Szanowni Państwo, to, co nam, Polakom, podoba się w Grunwaldzie, to wspaniała postawa polskiego rycerstwa uczestniczącego w bitwie. To przykłady męstwa i bohaterstwa. Do historii przeszły ikony polskiego oręża, jak Zawisza Czarny z Garbowa, Zyndram z Maszkowic, Mikołaj Trąba, Zbigniew z Brzezia. Ich przymioty stały się zaczątkiem systemu wartości wpisanego w model polskiego patrioty, wśród których najważniejsze było dobro ojczyzny. W jej obronie Polacy zawsze gotowi byli ponieść nawet najwyższą ofiarę. Służba dla kraju była zaszczytem i honorem i nadal jest. Ten etos w każdej przestrzeni historycznej realizuje polski żołnierz. Szczególne podziękowania i wyrazy uznania kieruję do tych jednostek Wojska Polskiego, które przybyły dzisiaj pod Grunwald świętować rocznicę zwycięstwa. Uczestniczycie w żywej lekcji historii, tak bardzo potrzebnej dla młodych pokoleń. Dziś, poza rozpamiętywaniem spraw minionych, spoglądamy także w przyszłość. Obchodzimy 613. rocznicę bitwy i tradycyjnie część obchodów odbywa się w harcerskim miasteczku zlotowym wśród młodzieży, której na sercu leży dobro Polski. Nie do przecenienia jest rola, jaką odgrywa polskie harcerstwo tak licznie uczestniczące w wydarzeniach rocznicowych. Harcerze ze wspólnoty drużyn grunwaldzkich, organizując każdego roku zlot w rocznicę bitwy, utrwalają pamięć o zwycięstwie. Jesteśmy z was dumni.
Wielkie podziękowanie kieruję do grup rekonstruktorów, licznych chorągwi, które przybyły tu z całej Polski oraz innych zakątków świata, aby podtrzymać piękne rycerskie tradycje. Obchodzicie dzisiaj piękny jubileusz. Już po raz 25 będziemy za chwilę oglądać inscenizację bitwy. Naprawdę zapierające dech w piersiach widowisko. Wielki szacunek za waszą pasję i zaangażowanie. Dzisiejsza impreza to wydarzenie o podwójnym znaczeniu. Jest formą atrakcyjnej rozrywki przyciągającą na Warmię i Mazury setki tysięcy turystów, ale jest także symbolem ważnego dla Polaków zwycięstwa. Niech Grunwald zawsze będzie wyrazem chlubnych tradycji polskiego narodu i drogowskazem ku pomyślności naszej ojczyzny, przypominającym, że warto dla Polski zwyciężać. Bardzo dziękuję.
Proszę o zabranie głosu dyrektora Narodowego Centrum Kultury, profesora Rafała Wiśniewskiego.
Panie Marszałku, Panie Wojewodo, Szanowni Panowie Posłowie i Panie Posłanki, Szanowni Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo, a przede wszystkim grupy rekonstrukcyjne, żołnierze, harcerze i wszyscy zgromadzeni. Pole Grunwaldzkie to swoiste uniwersum kultury, które dobrze jest zakorzenione w myśleniu o kulturze. Mianowicie warto sięgnąć do Henryka Sienkiewicza i do trylogii, a w szczególności do Krzyżaków dobrze znanych. W latach 70., a dokładnie w 1960 roku Aleksander Ford nakręcił Krzyżaków, film, który nieustannie jest powtarzany i dobrze przyjmowany przez społeczność nie tylko polską, a międzynarodową. Rząd polski, Ministerstwo Kultury, Narodowe Centrum Kultury i instytucje publiczne zaangażowane są w żywą historię. Spotkanie państwa, tych, którzy z takim pietyzmem podchodzą do lekcji żywej historii i włączenia wszystkich w tych, którzy zaangażowani są w pamięć o historii i o tożsamości tego miejsca. Wspólna bitwa, a przede wszystkim wiktoria połączonych wojsk polskich i litewskich wskazuje na to, że razem możemy więcej. Ważne jest to, żeby o historii pamiętać. Państwu serdecznie dziękuję.
Proszę o zabranie głosu wielkiego mistrza zakonu Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, Jego Ekscelencję Franka Bayarda.
Sehr geehrter Herr Marschall, sehr geehrter Herr Woiwode, sehr geehrte Damen und Herren der Regierung, Exzellenzen und hohe Vertreter des Heeres, der Behörden und Kirchen, verehrte Festversammlung.
Szanowny Panie Marszałku Gustawie Marku Brzezinie, Szanowny Panie Wojewodo Arturze Chojecki, Szanowni przedstawiciele rządów i samorządów, szanowni dostojnicy kościelni, wysocy przedstawiciele organów wojskowych, kościelnych i administracyjnych, szanowni zgromadzeni.
Wir gedenken so wie jedes Jahr der Schlacht von Tannenberg. In diesem Jahr erstmals wieder mit größeren Veranstaltungen dank der Überwindung der weltweiten Pandemie. Aber es ist mehr als ein Event. Es ist ein wichtiger Tag der Erinnerung, nicht nur für die polnische Nation und die Menschen Litauens. Es ist ein Tag, der uns immer wieder neu vor Augen führt, welch großes Gut der Frieden ist.
Wspominamy dziś, jak co roku, rocznicę bitwy pod Grunwaldem, niemieckim Tannenbergiem. W tym roku po raz pierwszy znowu w ramach większych obchodów, ponieważ udało nam się już pokonać pandemię. Jednakże nie jest to tylko zwykłe wydarzenie, zwykła uroczystość. To bardzo ważny dzień pamięci nie tylko dla narodu polskiego, ale również litewskiego. To również dzień, który za każdym razem pokazuje nam, jak ważnym dobrem jest pokój.
Krieg ist kein historisches Relikt. Sie sind gegenwärtig in vielen Regionen der Erde, auch in Europa. Als Christinnen und Christen können wir hier nur versuchen zu vermitteln, nicht müde zu werden, um Frieden zu beten, darum zu flehen, dass Gott die Herzen derer, die über Leben und Tod entscheiden, bewegen möge, nicht aufzuhören, diplomatische Lösungen zu suchen.
Wojny nie są reliktem przeszłości. Są obecne w wielu rejonach kuli ziemskiej, również w Europie. Jako chrześcijanie możemy w tej sytuacji jedynie próbować mediacji, bez spoczynku modlić się o pokój. Błagać o to, aby Bóg poruszył serca tych, którzy decydują o życiu i śmierci. Nie przestawać szukać dyplomatycznych rozwiązań.
Der heilige Papst Johannes Paul II. Hat gesagt, der einzige Weg zum Frieden ist die Vergebung. Vergebung zu gewähren und zu erlangen ermöglicht eine neue Qualität der Beziehungen zwischen den Menschen. Sie durchbricht die Spirale von Hass und Rache sowie die Ketten des Bösen, welche die Herzen der Betroffenen fesseln. Für die Nationen auf der Suche nach Versöhnung und für alle, die ein freundliches Zusammenleben zwischen den Individuen und den Völkern ersehnen, gibt es nur den Weg der gewährten und erlangten Verzeihung.
Ojciec Święty Jan Paweł II powiedział kiedyś: jedyną drogą do pokoju jest przebaczenie. Przyjęcie i ofiarowanie przebaczenia umożliwia nadanie nowej jakości relacjom między ludźmi. Przerywa spiralę nienawiści i zemsty. Kruszy kajdany zła, krępujące serca przeciwników. Dla krajów dążących do pojednania i dla wszystkich, którzy pragną pokojowego współistnienia ludzi i narodów, nie ma innej drogi niż przebaczenie, przyjęte i darowane.
Ich kann nicht sagen, ob es ein solches Verzeihen nach über 600 Jahren noch bedarf, aber es braucht das immer wieder aufeinander zugehen. Es braucht das Miteinander ins Gespräch kommen auf Basis von Fakten und nicht aufgrund von Legenden oder Hörensagen. Es ist das Bemühen, das Verbindende stärker zu betonen, als das, was uns voneinander trennt. Das Gute sehen zu wollen, das allen Nutzen für das heutige Handeln bringen kann. Das aus dem Ort einer Schlacht vor mehr als 600 Jahren einen Ort der Begegnung, der Völkerverständigung, des wissenschaftlichen Diskurses und vielleicht auch einen Ort des Verzeihens gemacht hat. Einen Ort, der uns an eine Schlacht erinnert, damit sich wir Menschen von heute mit noch mehr Kraft bemühen, den Frieden zu fördern und zu erhalten.
Nie potrafię powiedzieć, czy takie przebaczenie konieczne jest po ponad 600 latach. Ale nadal potrzeba tego, abyśmy wyciągali do siebie rękę, abyśmy podejmowali wspólną rozmowę na bazie faktów, a nie jakichś legend czy pogłosek. Nadal potrzeba starania o podkreślanie tego, co nas łączy, a nie tego, co nas dzieli. Chęć postrzegania dobra, które nam wszystkim może przynieść korzyści w dzisiejszym postępowaniu, a co pozwoliło z miejsca bitwy sprzed 600 lat uczynić dziś miejsce spotkań, miejsce porozumienia między narodami, miejsce naukowego dyskursu, a może nawet miejsce przebaczenia. Miejsce, które przypomina nam o pewnej bitwie, abyśmy my, którzy żyjemy tu i teraz, ze wzmożoną siłą starali się utrzymywać i wspierać pokój.
Beten wir also zu Maria, der Königin des Friedens, dass sie in unserer zerrissenen Welt voller Krieg, Ungerechtigkeit, Terror und Flucht den Frieden in die Herzen der Menschen einsetze, den uns die Welt allein nicht geben kann.
Módlmy się zatem do Maryi, Królowej Pokoju, aby w naszym świecie podzielonym wojną, niesprawiedliwością, terrorem czy koniecznością ucieczki z własnego kraju, zaszczepiała w ludzkich sercach pokój, pokój, którego świat sam z siebie nie potrafi nam dać.
Danke mich bei allen Darstellern und Mitwirkenden für das Engagement und die Leidenschaft zur Traditionspflege und freue mich besonders, als Hochmeister bei den diesjährigen Jubiläumsinszenierungen dabei sein zu dürfen. Mit den besten Segenswünschen.
Dziękuję wszystkim odtwórcom, uczestnikom dzisiejszej inscenizacji, biorącym udział w dzisiejszym wydarzeniu, za zaangażowanie i za to, że tak żarliwie podtrzymują tradycję. Bardzo się cieszę, że mogę wziąć dzisiaj po raz pierwszy jako wielki mistrz udział w tym spotkaniu. Dziękuję i przyjmijcie moje błogosławieństwo.
Szanowni Państwo, za chwilę.